Jeżeli stosujesz umowy B2B, a nie da się ukryć, polski biznes umowami B2B stoi, to ten materiał jest dla Ciebie. Rządzący z jednej strony stosowanie umów B2B było, powiedzmy, że tolerowane. Z drugiej strony od dawna pojawiały się sygnały o tym, że będą wprowadzone dużo bardziej restrykcyjne reguły co do klasyfikacji tego, czy dana umowa jest umową B2B, czy w praktyce umową o pracę. I wszystko wskazuje na to, że od 1 stycznia 2026 roku te słowa staną się ciałem i stosowanie umów B2B będzie dużo bardziej ryzykowne. Dlaczego? Państwowa Inspekcja Pracy otrzyma nowe uprawnienia, które mogą bardzo namieszać na rynku. Co ma się zmienić od przyszłego roku? Zmieni się zakres uprawnień Państwowej Inspekcji Pracy w zakresie ustalania istnienia stosunku pracy, a przede wszystkim procedura, w jakiej te uprawnienia będą przez Państwową Inspekcję Pracy wykonywane. Zapraszamy na szczegóły. W chwili obecnej Państwowa Inspekcja Pracy ma uprawnienia do wytoczenia powództwa o ustalenie istnienia stosunku pracy lub też może wstąpić do postępowania przed sądem pracy za zgodą osoby zainteresowanej, czyli w praktyce samozatrudnionego. Te uprawnienia są dotychczas przez Państwową Inspekcję Pracy bardzo rzadko wykonywane. Statystyki wskazują na nie więcej niż kilkadziesiąt pozwów w skali roku i tutaj takim rekordowym okresem był rok 2023, kiedy do sądów trafiły 53 pozwy. Powód? Oczywiście nieefektywność. Proces o ustalenie istnienia stosunku pracy może trwać latami i tym samym nie dawał absolutnie żadnej wartości dodanej, zarówno inspekcji pracy, jak również potencjalnemu pracownikowi, który też zresztą najczęściej nie był zainteresowany ustaleniem istnienia stosunku pracy. Zgodnie z planowanymi regulacjami od 1 stycznia 2026 roku inspektorzy Państwowej Inspekcji Pracy będą uprawnieni do wydania decyzji stwierdzającej istnienie stosunku pracy, co jest bardzo, bardzo istotne. Decyzja będzie natychmiastowo wykonalna, a odwołanie nie będzie wstrzymywać jej skutków. Uchylenie decyzji inspektora pracy będzie mogło nastąpić dopiero na skutek zaskarżenia i prawomocnego wyroku sądu. Inspektorzy pracy dostaną więc do ręki absolutnie potężną broń, A firmy masowo korzystające z samozatrudnienia będą potencjalnie zaangażowane w równie masowe postępowania sądowe. Przyjrzyjmy się teraz najistotniejszym konsekwencjom reklasyfikacji umowy B2B na umowę o pracę. Wydanie przez inspektora pracy decyzji o zmianie umowy B2B na umowę o pracę będzie miało bardzo istotny wymiar prawny i finansowy. Od strony prawnej taka decyzja oznacza oczywiście stosowanie przepisów prawa pracy zamiast przepisów kodeksu cywilnego. Pojawią się nam więc regulacje w zakresie chociażby czasu pracy, urlopów, nadgodzin, regulacje w zakresie pracy zdalnej, wypadków przy pracy, czy też pojawienie się trybu wypowiedzenia umowy o pracę zgodnie z przepisami kodeksu pracy. Równie istotne będą konsekwencje w wymiarze finansowym. Przede wszystkim nastąpi istotny wzrost kosztów zatrudnienia. Tutaj trzeba wskazać uprawnienia pracownika wynikające z przepisów kodeksu pracy. Pojawi się nam więc wynagrodzenie z tytułu nadgodzin, wynagrodzenie za okres choroby, czy też ekwiwalent urlopowy. Skutkiem zamiany umowy B2B na umowę o pracę będzie oczywiście również wyższy PIT i ZUS. W pewnych przypadkach będzie można temu zaradzić, o czym opowiem w dalszej części. Ale co istotne, korekcie będą podlegać również rozliczenia podatkowe za okres sprzed wydania decyzji przez inspektora pracy. Skutki: zaległości zarówno w PIT, ZUS, ale również VAT, z uwagi na utratę prawa do odliczenia VAT z faktur wystawionych przez pracownika. Należy również pamiętać o tym, że pracodawca nie będzie miał możliwości wypowiedzenia umowy o pracę z byłym samozatrudnionym, gdzie podstawą wypowiedzenia byłby wzrost kosztów jego zatrudnienia. Kiedy umowa B2B może zostać uznana za etat? Przede wszystkim w przypadku, gdy zawiera postanowienia bardzo podobne do standardowych postanowień umowy o pracę lub też gdy sposób jej wykonywania jest podobny lub analogiczny do umowy o pracę. Zobaczmy, na co należy zwrócić uwagę. Nie ma jednego zamkniętego katalogu kryteriów oceny, kiedy sposób wykonywania umowy B2B może być uznany za przypominający wykonywanie obowiązków służbowych w ramach umowy o pracę. Jednak można wymienić najistotniejsze kwestie, które zawsze będą brane pod uwagę przez inspektora pracy. Wśród tych kryteriów znajdzie się z pewnością to, czy samozatrudniony ma na sztywno ustalone godziny i miejsce pracy. Unikajmy więc sytuacji, kiedy postanowienia umowy B2B wskazują, że będzie ona zawsze wykonywana w określonym czasie i miejscu.
Inną cechą wyróżniającą stosunek pracy jest wykonywanie obowiązków zgodnie z poleceniami i instrukcjami przełożonego. Samozatrudniony powinien mieć więc wyznaczony zakres zadań, który realizuje w wybrany przez siebie sposób oraz w wybranym przez siebie miejscu i czasie, lub też ewentualnie w miejscu i czasie uzgodnionym ze zleceniodawcą odpowiadającym rodzajowi danego zlecenia. Innymi typowymi przykładami kwestii, które będą brane pod uwagę przy ocenie, czy umowa B2B jest w praktyce umową o pracę, będą raportowanie do przełożonego, świadczenie usług wyłącznie dla jednego klienta, czyli zleceniodawcy, korzystanie ze sprzętu i infrastruktury klienta, czy też brak podwykonawców. To oczywiście nie oznacza, że wystąpienie któregokolwiek z tych elementów będzie automatycznie skutkować uznaniem umowy B2B za stosunek pracy. Ocenie będzie podlegać całokształt współpracy. Im więcej jednak wystąpi elementów z tej listy, tym większe ryzyko reklasyfikacji umowy.
Co warto zrobić przed wejściem nowych przepisów w życie? Przede wszystkim warto sprawdzić, jak i kiedy stosujemy umowy B2B w ramach naszej organizacji.
Dobrym rozwiązaniem będzie więc audyt umów B2B w celu weryfikacji, jaka jest treść umów B2B zawieranych przez naszą firmę i jakich stanowisk umowy B2B dotyczą. Audyt powinien jednak objąć nie tylko samą treść umów B2B, ale również praktykę ich wykonywania. Może być bowiem tak, że sama treść umowy będzie właściwa dla relacji B2B, ale w praktyce samozatrudnieni będą realizować umowę w sposób podobny czy też identyczny do umowy o pracę, co oczywiście również naraża nas na ryzyko reklasyfikacji umowy B2B. Identyfikacja istniejących ryzyk w ramach audytu pozwoli przede wszystkim na podjęcie odpowiednich działań naprawczych, takich jak zmiana treści umowy B2B czy też praktyki jej wykonywania. Niezależnie od możliwości podjęcia działań naprawczych, wynik audytu będzie pomocny w oszacowaniu skali ryzyka i skali potencjalnego wzrostu kosztów zatrudnienia i może być też podstawą do podejmowania decyzji co do strategii stosowania umów B2B w przyszłości.
Niezależnie od audytu umów B2B, rozwiązaniem, które można rozważyć, może być jednak stosowanie umów o pracę. W szczególności w przypadku osób pracujących nad projektami innowacyjnymi lub kreatywnymi może być to bardziej opłacalne od strony czysto finansowej. Popatrzmy jak.
Od wielu lat do ustaw podatkowych wprowadzane są przepisy premiujące stosowanie umów o pracę w porównaniu do umów B2B. Obecnie umowa o pracę pozwala na zastosowanie kilku następujących rozwiązań obniżających opodatkowanie zarówno po stronie pracownika, jak i po stronie pracodawcy. Pierwszym rozwiązaniem jest stosowanie 50% kosztów uzyskania przychodu w stosunku do wynagrodzenia, czy też bardziej precyzyjnie do honorarium autorskiego wypłacanego na rzecz pracowników wykonujących poszczególne rodzaje działalności wskazane w ustawie o PIT. Tytułem przykładu, wśród rodzajów działalności, do których można zastosować 50% koszty, są działalność twórcza w zakresie tworzenia programów i gier komputerowych, dziennikarstwo, działalność publicystyczna czy też działalność badawczo-rozwojowa. Stosowanie 50% kosztów może obniżyć opodatkowanie wynagrodzenia pracownika nawet o połowę. Innym rozwiązaniem jest ulga B plus R i powiązana z nią ulga na innowacyjnych pracowników. Ulga B plus R pozwala na zaliczenie do kosztów uzyskania przychodu pracodawcy nawet do dodatkowych 200% wynagrodzenia wypłacanego pracownikom zaangażowanym w realizację projektu B plus R. Może to dać pracodawcy oszczędności podatkowe na poziomie nawet do 38 zł na każde 100 zł wypłacanego wynagrodzenia. Umowa o pracę może też zwiększyć opłacalność stosowania IP Box przez pracodawcę. IP Box to preferencyjna 5% stawka podatku do dochodu uzyskanego m.in. ze sprzedaży praw do programu komputerowego. Mechanizm kalkulacji IP Box zakłada, że umowa o pracę zawarta z podmiotem powiązanym, czyli np. członkiem zarządu lub wspólnikiem spółki, będzie korzystniej wpływała na kwotę dochodu podlegającą IP Box niż umowa B2B. Za stosowaniem umowy o pracę może też przemawiać kwota wolna od podatku, wspólne rozliczenie z małżonkiem, ulgi na dzieci, czy też ewentualne lepsze, korzystniejsze opodatkowanie planów opcyjnych.
Do końca roku zostało jeszcze trochę czasu. Warto ten czas poświęcić na przygotowanie właściwej strategii stosowania umów B2B. Mamy w tym doświadczenie i chętnie pomożemy. Zapraszam serdecznie do kontaktu.